I w tym momencie sędzia główny zakończył mecz trzydziestej czwartej kolejki pomiędzy Termalicą Bruk-Betem Nieciecza i Górnikiem Łęczna. dwa do zera wygrała drużyna gości.
Nie w takich nastrojach, myślę, chcieliśmy się tutaj spotkać. Przegraliśmy bardzo ważny mecz, mecz, którego praktycznie nie powinniśmy przegrać. Można powiedzieć, że to był mecz o sześć punktów. No niestety, mimo iż przez zdecydowaną większość spotkania posiadaliśmy przewagę optyczną, to przeciwnik bronił się umiejętnie na tyle, że nie, nie zdobyliśmy mimo wielu okazji żadnego gola.
Myślę, że to brak tego szczęścia, bo, bo takie sytuacje były, że, że no to, to co bronił, no to, to, to niebywałe było dla mnie, no ale to tak jest. Jak myśmy go gdzieś rozgrzali tymi, tymi strzałami, no to już bronił do końca i nic, nic nie chciało przekroczyć tej linii bramkowej.
Oczywiście, że to był bardzo ważny mecz. No. Wiedzieliśmy, że jak wygramy, tak możemy grać spokojnie do końca. Tam byli trzy mecze, no i przegraliśmy i musimy teraz walczyć na wjeździe. Wiemy o tym, że teraz lepiej gramy na wjeździe, no i trzeba się skupić i walczyć, jak się uda, co na, strzelić bramkę, minim, minimum jedna, dwie bramki musimy strzelać.
Nie wiem, jakoś ciężko nam ostatnio idzie w tych meczach u siebie i, i nie wiem, no trzeba jak najszybciej się pozbierać, bo jeszcze jest parę meczy do rozegrania i wiadomo, trzeba te, te błędy wyciągnąć, wycią- wyciągnąć wnioski z tego i nie powielać ich.
Pierwsza bramka ustawiła spotkanie, dodała wiary drużynie z Łęcznej, no a druga to już wręcz nieprawdopodobne. No. Przeciwnik ma rzut wolny i myśmy się zagapili. No i niestety stało się faktem. No.
Wszystko prysło jak bańka. Nie możemy mieć do siebie pretensji, bo, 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 bo tylko my dzisiaj nie daliśmy radę, ale my możemy dać radę za, za, za tydzień w kolejnym meczu i, i w to wierzę głęboko.
Nieraz tak jest, że masz słabszy dzień i, i no dzisiaj mieliśmy ten słabszy dzień, tak? W ostatnich trzech meczach zrobiliśmy pięć punktów. Bardzo chcieliśmy dzisiaj wygrać, nie udało się. Trzeba jak najlepiej się przygotować do kolejnego meczu. Wiadomo, jaka, jaka jest stawka teraz tych, tych meczów, ale walka cały czas trwa i jestem pewien, że, że Termalica się utrzyma.